Kiedy otworzyła kopertę, jej dłonie zaczęły drżeć. 1 złoty. Tyle zostało jej na koniec zmiany, napiwek od starej kobiety, która przesiedziała godzinę przy stoliku w kącie, patrząc gdzieś daleko, jakby cały świat zniknął. Ale wewnątrz koperty nie było tylko monety. Była kartka papieru, poskładana 3 razy, a na niej pismo trzęsące się, starowieckie, kilka zdań, które zamieniłyby jej życie w kilka sekund. Kelnerka upadła na krzesło w zapleczu, a jej oczy napełniły się łzami, zanim w ogóle przeczytała do końca. Bo tam, w tych kilku słowach, kryła się historia, którą nikt, absolutnie nikt, nigdy by się nie spodziewał. Marta miała 28 lat i była niewidzialna. Pracowała jako kelnerka w małej kawiarni na obrzeżach miasta, tym miejscu, gdzie przychodzą ludzie, którzy nie mają dokąd indziej pójść. Każdy dzień był taki sam: budzić się o 5 rano, ubierać się w czarny uniform, uśmiechać się do obcych ludzi, które nigdy więcej nie zobaczysz. Po rozstaniu z mężczyzną, który obiecał jej całe światy, a dał jej tylko bliznę na sercu, Marta nauczyła się nie marzyć. Nauczyła się być niewinna, być cicha, być tą dziewczyną, którą ludzie zamawiają kawę, a później zapominają. Historia miłości, którą czytała w książkach, wydawała się tak daleka, tak niemożliwa dla kogoś takiego jak ona. Ale tego popołudnia, gdy do kawiarni weszła starsza kobieta w płaszczu koloru jesieni, z oczami pełnymi tajemnic, wszystko się zmieniło. Bo czasami przeznaczenie przychodzi nie jako trzęsienie ziemi, ale jako ciche kroki kogoś, kto przychodzi usiąść przy twoim stoliku. To nie jest zwykła historia o napiwku. To opowieść o tym, jak 1 złoty i kilka słów na kartce papieru mogą odsłonić prawdę, którą ktoś przez dziesięciolecia chował w sercu. Historia o nieoczekiwanym spotkaniu między dwiema kobietami. Jedną, która myślała, że jej życie już się skończyło, a drugą, która przyszła, by powiedzieć jej, że wcale tak nie jest. Bo ta stara kobieta nie była obcą. W kopercie nie było zwykłego napiwku. Były słowa, które połączy dwie losy, które nigdy nie powinny były się rozdzielić. Słowa o miłości, którą zakazano im czuć. O ofiarze, którą złożyła dla kogoś, kogo kochała bardziej niż własne życie. I o sekrecie, który przez wszystkie te lata czekał na moment, gdy wreszcie mogą go ujawnić. Ta kartka zmieni wszystko, co Marta wiedziała o sobie, o swoim pochodzeniu, o przeznaczeniu, które czaiło się za każdą minutą jej bolesnego życia. Ale zanim się dowiesz, co tam napisano, musisz zrozumieć, jak doszło do tego momentu. Jak dwie dusze, rozdzielone losem, znalazły się w tej kawiarni, w tym jednym popołudniu, który przerodził się w przełom serca. Było około 3 po południu, kiedy do kawiarni weszła ta kobieta. Deszcz uderzał w okna jak łzy, które niebo płakało razem ze światem.
Marta właśnie kończyła porządkować stoły. Była to jej ulubiona chwila, kiedy mogła być sama ze swoimi myślami, z bólem, który niosła jak kamień w kieszeni. Ale gdy podniosła wzrok, coś jej się zmienia. Stara kobieta stała w drzwiach, woda kapała z jej płaszcza, a jej oczy, zielone, tak jak oczy Marty, przeszukiwały kawarnię, jakby szukały konkretnej osoby. Ich spojrzenia się spotkały na ułamek sekundy, ale to wystarczyło. Marta poczuła dziwną, obezwładniającą energię, jakby ktoś włączył światło w pokoju, który przez lata pozostawał w ciemności. Kobieta usiadła przy stoliku w kącie, tym samym, który zawsze był pusty, tym, gdzie przychodzą ludzie, którzy chcą być niedostrzegalni. Marta podeszła z menu, z automatycznym uśmiechem, który nosił każdego dnia jak masę. Co pani podać? Zapytała, starając się nie patrzeć na te zielone oczy, które były lustrem jej własnych. Samą kawę, odrzekła kobieta głosem, który brzmiał jak wiatr, który dotyka starych domów. Czarną, gorzką, taką, jaką pije się, kiedy trzeba myśleć o rzeczach, które boli. Marta przywołała te słowa, niepokojące w swojej szczerości. Większość klientów zamawiała coś, co sprawiało im przyjemność. Ta kobieta zamawiała ból. I zamawiała go świadomie. Przez następną godzinę kobieta siedziała nieruchomo. Nie patrzyła na telefon. Nie czytała. Tylko siadła, patrząc w otchłań swojej kawy, jakby w czarnej cieczy kryła się odpowiedź na pytanie, które zadawała sobie przez całe życie. Marta, pomimo że powinna pracować nad innymi stołami, znalazła wymówkę, by być blisko. Każdorazowo, gdy przechodzą obok, czuła to samo, połączenie, którego nie potrafiła nazwać. To była nieoczekiwana namiętność, ale nie romantyczna. To była więź krwi, instynkt, który szepcze, znasz tę osobę. Znasz ją od razu. Kiedy przyszła pora płacenia, stara kobieta wyjęła portfel i wyciągnęła 1 złoty. Podniosła Martę wzrokiem, głębokim, przeniknuwającym, a w tym spojrzeniu była całość historii, której Marta nie znała. Ale będzie. To tylko jedna moneta, pomyślała Marta, ale w tej chwili wszystko się zmienia, bo stara kobieta wkłada do koperty coś więcej niż napiwek. Wkłada tamtej kartką papier, a jej ręka drży od emocji zatrzymanych przez dziesięciolecia. Podając kopertę, kobieta szepce, przeczytaj to, gdy będziesz sama. A potem, potem będziesz wiedzieć, dlaczego tutaj jestem. Marta chciała zapytać, słowa zawiesiły się jej w gardle, ale kobieta już wstała, założyła płaszcz i wyszła, znikając w deszczu jak duch, który przyszedł, by coś powiedzieć, i już to powiedział. Na stoliku zostały tylko filiżanka, 1 złoty i koperta. Marta siedziała w zapleczu kawiarni, jej dłonie drżały tak bardzo, że mogła ledwie rozerwać kopertę. Jej szef Piotr był w biurze, a do zamknięcia kawiarni zostało jeszcze pół godziny, wystarczająco dużo czasu, by przeczytać kilka linii.
Ale kiedy jej oczy dotknęły pierwszych słów, cały świat się zatoczył. Moja kochana Marto, zaczynała kartka. Tylko jedno imię, jej imię, i już wiedziała, że to nie jest błąd. To nie jest przypadek. Kobieta znała ją. Znała ją z imienia, w sposób, który sugerował głębię, której żaden obcy nie może mieć. Marta czytała dalej, a każde słowo było jak kamień wrzucony do ciszy jej życia, wrzucający fale, fale bólu, fale prawdy. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę mieć odwagę, by powiedzieć ci to twarzą w twarz. Ale już nie mogę dłużej żyć ze złamaną obietnicą. Jestem twoją matką. Opuściłam cię, gdy miałaś 3 dni. I przez 28 lat każdego dnia umierałam z żalu. Słowa na papierze zdawały się nie być rzeczywiste. Marta czytała jeszcze raz i jeszcze raz, jakby powtórzenie mogło zmienić znaczenie. Jej matka. Ta osoba, którą zawsze wyobrażała sobie jako zupełnie nieznaną, nieznaną siłę, która ją opuściła. Ona siedziała w jej kawiarni. Piła kawę, którą jej przygotowała. Patrzyła na nią z oczami, które są odbiciem jej własnych. Kartka drżała w jej dłoniach, gdy czytała dalej. Historia była długa, pełna bólu, pełna wyboru, których żaden człowiek nie powinien mieć. Jej matka, Elżbieta, była młoda, miała zaledwie 19 lat, kiedy urodziła Martę. Ojciec Marty, mężczyzna o imieniu Stanisław, przyszedł z bogatej rodziny. Jego rodzina, nie godząc się na związek Stanisława z dziewczyną z biednej dzielnicy, zagrożyła mu całkowitą ruiną finansową, jeśli nie skończy to związku. Stanisław miał wybór: rodzina i bogactwo, albo Elżbieta i miłość. Wybrał rodzinę. Elżbieta, w ostatnim akcie poświęcenia miłości, oddała dziecko do adopcji, aby Marta miała szansę na lepsze życie, bez Marki, która nie mogła jej zapewnić nic oprócz biedy i bólu. Oddałam cię najlepszej parze, którą znalazłam, pisała Elżbieta. Ale nigdy nie mogłam powiedzieć swoim przybranym rodzicom, że każdą noc myślę o tobie. Że liczę dni, miesiące, lata. Że każdy dzień bez ciebie jest widę. Marta upadła na krzesło, a fala emocji zalała ją całkowicie. Jej adoptywni rodzice kochali ją, ale zawsze była jakaś duma, jakaś dystans. Zawsze pytała się, dlaczego nie ma fotografii z pierwszych tygodni jej życia. Zawsze czuła, że jej miejsce w tej rodzinie jest tymczasowe, warunkowe. A teraz rozumiała, to nie była jej wina. To był ból wypędzenia, który poczuwała w genach, w krwi, w każdej komórce. Jej matka żyła. Jej matka ją szukała. Po 28 latach Elżbieta znalazła ją, poprzez detektywa prywatnego, poprzez staranną pracę, poprzez wiele pieniędzy, które zaoszczędziła przez całe życie. I przyszła do kawiarni, aby być blisko, aby widzieć swoją córkę, choćby przez minutę.
Choćby w milczeniu. Kartka kończyła się słowami: jeśli chcesz mnie poznać, numer telefonu jest poniżej. Jeśli nie chcesz, rozumiem. Ale chciałbym, abyś wiedziała, każdy moment mojego życia został poświęcony temu, aby być godną bycia twoją matką, nawet z daleka. Marta siedziała w ciszy, słysząc tylko bicie własnego serca. Na kartce, w dołu, było 10-cyfrowe hasło. Taki prosty numer, a jednak wydawał się zawierać wszystkie możliwości wszechświata. Mogła wybrać numer. Mogła poznać historię swojej matki. Mogła poznać swoją sekrewna tożsamość. Ale mogła też pozwolić, aby ta papierowa więź pozostała jedyną, jaka je łączy. W tym momencie Marta zmieniła się na zawsze. Jej życie podzieliło się na przed i po, przed koperta i po kopercie. Przez 3 dni Marta nie mogła spać. Kartka leżała na jej nocnym stoliku, numer telefonu widniał na jej ekranie telefonu, zapisany, ale nie wybierany. Każdego ranka budziła się z bólem w klatce piersiowej, jakby coś w niej walczyło, aby wyjść. Jej adoptywni rodzice, Maria i Józef, mieszkali 2 godziny drogi od miasta. Marta widuje ich raz w miesiącu, podczas niezbyt ciepłych niedzielnych obiadów, gdzie rozmowa zawsze jest ostrożna, zawsze pełna białych kłamstw i niedomówień. Wiedziała, że musi im powiedzieć. Wiedziała, że to będzie bolesne. Ale nie wiedziała, jak bardzo. Trzeciego dnia, gdy siedziała w kawiarni przed zmianą, przyszła jej wiadomość od matki, tej przyjętej, Marii. Marta, musimy poruszyć trudny temat. Twój ojciec miał zawał. Leży w szpitalu. Możesz przyjść. Świat zawirował. Marta czuła się, jakby stała na granicy dwóch przepaści. Z jednej strony kobieta, którą właśnie poznała, z drugiej człowiek, który wychowywał ją przez całe życie, teraz leżący w łóżku szpitalnym, niepewny, czy jutro wstanie. Jechała do szpitala z kartką i numerem telefonu w kieszeni, czując ciężar, który przewyższał każdy fizyczny ciężar. Józef wyglądał mniejszy niż w pamięci, starszy, bardziej kruchy, bardziej ludzki. Maria siedziała obok niego, trzymając jego rękę, a w jej oczach był strach, który przenika kość. Marta przylgnęła do Józefa, czując jego pels słabe jak ptak z połamanym skrzydłem. Tato! Szepnęła. Józef otworzył oczy i w tym momencie, gdy patrzył na nią, Marta zobaczyła coś dziwnego. Wina. Głęboką, wszystko pożerającą winę. Kochana, powiedział, jego głos trzęsący się. Musimy ci coś powiedzieć. Powinniśmy ci powiedzieć to dawno temu, ale baliśmy się, że nas opuścisz. Maria zaczęła płakać. My wiedzieliśmy, Marto. Wiedzieliśmy, kim jest twoja biologiczna matka. Detektyw kontaktował się z nami 6 miesięcy temu.
Słowa spadły na Martę jak sztorm. Wiedzieli. Przez 6 miesięcy wiedzieli, że ktoś jej szuka. I nic jej nie powiedzieli. Dlaczego? Zapytała, a jej głos był jak szkło, które pęka. Maria przełknęła ślinę. Bo baliśmy się, że nas zostawisz. Że pójdziesz za nią. Że odkryjesz, że jesteśmy ci niepotrzebni. Józef ściskał ją dłonią, ale Marta wycofała się. Zrozumiała wtedy, zakazana namiętność do poznania swojej biologicznej matki nie była tylko jej egzystencjalnym pytaniem. To była zdrada trzech osób naraz. Jeśli poznała Elżbietę, zraniła rodziców, którzy ją wychowali. Jeśli się od nich oddaliła, zraniła kobietę, która przez 28 lat żyła w bólu. 3 dni później, gdy Józef wrócił do domu, Marta wciąż nie wybrała numeru. Ale nie mogła też zapomnieć o spojrzeniu Elżbiety w kawiarni, spojrzeniu pełnym ostatniej nadziei, ostatniego tchórza. Tego wieczoru, siedząc sama w swoim pokoju, telefon zadrżał. Wiadomość z nieznanego numeru. Jeśli chcesz wiedzieć całą prawdę, przyjdź jutro do parku o zmierzchu. Nie mogę już czekać. Życie jest zbyt krótkie na złamane obietnice. Marta wiedziała, że jutro wszystko się zmienia. Bo los miał inne plany, gorsze, piękniejsze, bardziej bolesne niż mogła sobie wyobrazić. Park był pusty o zmierzchu. Jesienne liście wirowały w powietrzu jak wspomnienia, które nie chciały umrzeć. Marta czekała na ławce, jej serce biło tak szybko, że myślała, iż wybiegnie jej z piersi. Kilka minut spóźnienia, każda sekunda była wiecznością. A potem ją zobaczyła. Elżbieta szła wolno, bardziej pochylona niż poprzedniego dnia, jakby ciężar wszystkich tych lat spadł na jej barki z całą siłą. Gdy się zbliżyła, Marta zobaczyła coś, co przebiło ją głęboko. Jej matka płakała, zanim w ogóle się odezwała. Przyszłaś, powiedziała Elżbieta, a jej głos był połamany na 1000 kawałków. Marta nie mogła się ruszyć. To była chwila, na którą czekała całe życie, ale teraz, gdy tu była, czuła się jak uczestniczka dramatu, który ktoś inny napisał dla niej. Elżbieta usiadła na drugiej ławce, nie obok, ale na wystarczającą odległość. Jakby wiedziała, że bliskość może być zbyt wiele. Twoje imię, powiedziała, nie miałam odwagi wybrać go sama. Ty byłaś za mała. Twoja adoptywna matka wybrała je. I zawsze myślałam, że to piękne. Marta oznacza marzenia. Coś w tych słowach złamało się w Marcji i zanim wiedziała, co robi, podeszła i usiadła obok swojej matki. Pierwsza dotyk ich dłoni był jak prąd elektryczny, nie romantyczny, ale pierwotny, instynktowny, genetyczny. Elżbieta opowiedziała jej całą historię. O Stanisławie, który miał odwagę ją kochać przez 3 miesiące, zanim jego matka przyszła do ich mieszkania i groziła mu całkowitą ruiną. O tym, jak Stanisław płakał, gdy powiedziała mu, że jest w ciąży.
O tym, jak wybrał swoją karierę nad swoją kochaniem. O tym, jak Elżbieta wychowywała się w czystości i bólu, pracując jako sprzątaczka w hotelach, oszczędzając każdy grosz, marząc o dniu, gdy będzie wystarczająco bogata, aby znowu się zbliżyć do swojej córki. Zaraz po tym, jak cię oddałam, mówił Elżbieta, jej ręka mocno ściskając dłoń Marty, obiecałam sobie, że będę godna bycia twoją matką. Że będę pracować, będę rosnąć, będę stać się kimś, kto mógłby ci zapewnić świat. Ale lata minęły, a ja wciąż byłam zbyt słaba, zbyt biedna, zbyt zastraszająca. Bałam się, że jeśli cię odnajdę, będę dla ciebie rozczarowaniem. Ale wtedy poczułam coś dziwnego. Czułam cię wszędzie. W każdym mieście, do którego jechałam. W każdej kawiarni, w której siedziałam. Jakby jakaś siła mnie ciągnęła. Aż w końcu znalazłam cię. A kiedy zobaczyłam twoje oczy, twój uśmiech, twój sposób obsługiwania klientów, zobaczyłam siebie. Ale lepszą wersję siebie. Mocniejszą wersję. Wszystko, czym chciałam być dla ciebie, ty już to osiągnęłaś dla siebie. Kropka. Marta nie mogła mówić. Jej gardło było zaciśnięte. Po chwili szepnęła, dlaczego teraz? Dlaczego właśnie teraz się pojawisz? Elżbieta spojrzała na nią z oczami pełnymi łez. Ponieważ odkryłam, że mam raka. Trzecie stadium. Lekarz powiedział mi, że mam może rok, może dwa. I pomyślałam, nie mogę umrzeć, nie dając ci tej informacji. Nie mogę odejść, nie mówiąc ci, że byłaś kochana od pierwszego dnia, że każdy dzień mojego życia był poświęcony temu, aby być godną bycia twoją matką. Świat się zatoczył. Marta odkryła właśnie matkę tylko aby odkryć, że straci ją. Historia, którą czytała w nocy, zakończyła się zdaniem, które zmienia wszystko. Chciałabym, żebyś wiedziała, kochałam cię zawsze. I kocham cię teraz. Niezależnie od tego, co zrobisz z tą informacją. Ta miłość już istnieje i zawsze będzie istnieć. Marta siedziała w tym parku przez 3 godziny. 3 godziny, w których poznawała swoją matkę, prawdziwą, całkowitą, tę, którą straciła przed 28 laty. Elżbieta opowiadała jej o swoim życiu, o każdym miejscu, w którym pracowała, o każdej nocy, kiedy patrzyła na gwiazdę i myślała o Marcji. O tym, jak poznała drugiego mężczyznę, Tomasza, który ją kochał, mimo że wiedział o jej przeszłości. O tym, jak Tomasz prosił ją, aby poszukała Marty, ale Elżbieta bała się. Zawsze bała się. Gdy słońce zachodziło zupełnie, Marta spojrzała na swoją matkę i zadała pytanie, które musiało być zadane: co teraz? Co chcesz, żebym zrobiła?
Elżbieta wzięła jej dłoń, drugą raz, ale tym razem inaczej. Z całą siłą, z całym wciśnięciem miłości, którą nosiła przez dziesięciolecia. Chciałabym, abyś poznała mnie, powiedziała, ale wiem, że masz rodziców, którzy cię wychowali. Mam pełny szacunek dla nich. Nie chcę rujnować tego, co zbudowali. Chciałabym tylko być przy tobie. Chciałabym, żebyś siedziała obok mnie, kiedy będę słaba. Chciałabym, żebyś wiedziała, że nie byłaś nigdy zapomniana. Chciałabym, żebyś żyła wiedząc, że ktoś cię kochał tak bardzo, że czekał 28 lat, żeby ci powiedzieć. Marta czuła, że jej świat rozpada się i odbudowuje jednocześnie. Maria i Józef nie będą szczęśliwi z tym wyborem. Znała ich, będą czuli się zagrożeni, będą myśleć, że Marta ich opuszcza. Ale w tym momencie, patrząc na twarz Elżbiety, tę twarz, która jest zwierciadłem jej własnej, zrozumiała coś głębokie. Miłość nie jest wyborem między jedną osobą a drugą. Miłość to możliwość być wiele rzeczy dla wielu ludzi jednocześnie. Mogła kochać swoich rodziców i poznać matkę biologiczną. Mogła żyć z bólem złamanej obietnicy i nadzieją na drugą szansę. Mogła być córką i być słuchaczką historii matki, która czekała zbyt długo. Powiem im, powiedziała Marta, a jej głos był stabilny, pewny, pełen determinacji. Powiem im to wszystko. Powiem im o tobie, o twoim bólu, o twoich latach tęsknoty. Powiem im, że nie odchodzę od nich, po prostu dodaję do mojego życia coś, co zawsze tam było, ale było ukryte. Elżbieta rozpłakała się, nie z bólu, ale z czegoś, co bardziej przypominało uwolnienie. Ze spustami tamowanego przez dziesięciolecia płaczu, który wreszcie mógł wyjść. Marta przytuliła swoją matkę, po raz pierwszy w swoim życiu. I w tym uścisku była cała historia dwóch kobiet, przeznaczenia, które je rozdzieliło, i miłości, która je połączyła. Ale w tym momencie, kiedy wszystko wydawało się wreszcie być na swoim miejscu, telefon Elżbiety zadrżał. Wiadomość od Tomasza: Elżbieto, musisz wrócić do szpitala. Twoje wyniki przyszły wcześniej niż oczekiwano. Lekarz chce cię widzieć dzisiaj wieczorem. To ważne. Marta przeczytała wiadomość razem z matką. W jej oczach pojawił się strach, ten sam strach, który czuła, gdy poznała prawdę. Bo odkrycie matki oznaczało również odkrycie, że ma bardzo mało czasu, aby ją znać. Ta druga szansa, którą właśnie zyskała, mogła być o wiele krótsza niż wyobraża sobie. Ale z tym bólem przyszła również głębokie, niezachwiane czułość. Marta ściskała rękę swojej matki. Pojedziemy razem, powiedziała. I będę przy tobie. Cokolwiek przychodzi. Będę przy tobie. Kropka. 6 miesięcy później Marta siedziała w czekalni szpitala, czytając książkę, którą jej matka jej poleciła. Elżbieta leżała na wewnętrznym oddziale, chemioterapia była bezwzględna, ale Marta była tam każdego dnia.
Maria i Józef, po inicjalnym szoku i bólu, również się pojawili. Nie było to bez napięcia, nie było to bez żalu, ale była tam również coś innego. Była tam przychylność, była tam zrozumienie, że miłość nie jest grą o sumie zerowej. Że można kochać wiele ludzi naraz. Tomasz, partner Elżbiety, przynosił jej kwiaty każdy dzień. A Marta czytała jej jego listy, listy napisane przez całe lata, które nigdy nie wysłał, listy pełne miłości, która była wystarczająco silna, aby czekać na moment, gdy Elżbieta będzie gotowa je przeczytać. Pewnego popołudnia Elżbieta wezwała Martę do swojego pokoju. Była słaba, ale jej oczy były jasne. Marto, powiedziała, musisz wiedzieć coś jeszcze, zanim będzie zbyt późno. Marta usiadła, trzymając rękę swojej matki. Twój ojciec, Stanisław, przyszedł do mnie. Marta zamarła. Kiedy? Zapytała. 3 miesiące temu, odpowiedziała Elżbieta, napisał do mnie przez internet. Powiedział, że zawsze mnie szukał. Że zaraz po tym, jak mnie opuścił, żałował każdego dnia. Że jego żona nie chciała, aby się ze mną kontaktował, ale po jej śmierci ostatecznie był wolny. Powiedział, że wiedział o tobie. Wiedział, że jesteś moja. I chciał cię poznać, jeśli ty byś chciała. Marta poczuła, jak świat się zatoczył. Ojciec. Jej biologiczny ojciec żył. I szukał jej. Jest tutaj. Zapytała Marta, jej głos ledwie słyszalny. Elżbieta uśmiechnęła się, uśmiech pełny bólu i nadziei. Jest w holu. Czeka. Powiedział, że jeśli ty nie chcesz go widzieć, rozumie. Ale chciał być blisko. Chciał widzieć, jaką kobietą jesteś, nawet z daleka. Marta wstała, jej nogi drżały. Przeszła przez drzwi szpitala i w holu siedział mężczyzna, starszy, z siwymi włosami, ale z oczami, które były takie same jak jej oczy. Jej matka miała rację, wszystkie drogi prowadzą do miłości, ale czasami miłość przychodzi w czasach, kiedy już myślisz, że jest za późno. Mężczyzna wstał, gdy ją zobaczył. Nie powiedział nic. Po prostu patrzył na nią, na swoją córkę, którą nigdy nie znał, ale którą zawsze kochał. I wtedy, w tym momencie, Marta zrozumiała coś fundamentalne o przeznaczeniu. Czasami przeznaczenie nie polega na tym, aby nigdy nie tracić. Polega na tym, aby tracić i znowu znajdować. Polega na tym, aby być rozbite i znowu się zbierać. Polega na tym, że miłość jest bardziej silna niż czas, bardziej silna niż odległość, bardziej silna niż wszystkie przeszkody, które świat może postawić na twojej drodze. 1 złoty na stoliku kawiarni okazał się być najmniejszym napiwkiem i największym prezentem, jaki Marta kiedykolwiek otrzymała, prezentem poznania, że nigdy nie jest za późno, aby być kochaną.
Czasami miłość nie przychodzi w piosence, która gra w tle. Czasami przychodzi w koperta z 1 złotym, w spojrzeniu, które mówi więcej niż 1000 słów, w decyzji, którą podejmujemy, gdy świat mówi nam, że jest za późno. Marta nauczyła się czegoś, co żaden podręcznik nie może nauczać, że poświęcenie miłości nie oznacza zapomnienia, że druga szansa może przyjść w najprostszej formie, że przeznaczenie nie jest czymś, co ci się przydarza, to coś, co budujesz każdego dnia, wybierając otwartość zamiast strachu, wybierając miłość zamiast ochrony. Jej matka wciąż walczy. Walczy ze swoją chorobą, walczy z każdym dniem, ale teraz już nie walczy sama. Bo przy jej boku są jej córka, jej mąż, jej rodzina, rodzina, którą sama wybrała i rodzina, która ją wybrała z powrotem. A każdy dzień razem jest ostatnią szansą, którą nigdy nie powinna była stracić. Historia Marty to historia dla każdego, kto kiedykolwiek myślał, że jego przeszłość go definiuje. Że jeśli straciłeś kogoś na początku, nigdy go nie odzyskasz. Że jeśli byłeś kochany niedostatecznie, nigdy nie będziesz godny więcej miłości. Marta odkryła, że wszystkie te czarne myśli są kłamstwami. Że miłość powraca. Że rodziny nie rodzą się tylko w krwi, rodzą się w wyborach, w decyzjach, w momencie, gdy patrzysz na kogoś i myślisz, tak, to jest osoba, dla której chcę być lepszy. Choć Elżbieta może nie miała śmiesz ani możliwości, aby być matką Marty przez wszystkie te lata, dała jej coś równie cenne, dała jej początek. Dała jej życie. A to, co Marta zrobiła z tym życiem, to jej własna historia miłości, przeznaczenia i nadziei. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co by się stało, gdybyś zrobił inny wybór w chwili, która wydawała się niemożliwa? Czy wiesz, że może gdzieś tam czeka na ciebie historia, która zmieni wszystko, co myślisz, że wiesz o sobie? Czasami największe odkrycia przychodzą nie z trzaskającymi drzwiami, ale z cichymi krokami, z koperta, z 1 złotym i dwoma słowami, słowami, które mogą znowu stworzyć zabitą duszę. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, jeśli czujesz, że miłość i przeznaczenie są warte walki, zasubskrybuj się i aktywuj dzwonek. Tutaj każdy tydzień przynosi nową historię o tym, jak nieoczekiwane spotkania zmieniają całe życia, jak druga szansa może przyjść zawsze, a miłość, prawdziwa, poświęcona miłość, jest jedynym prawem, które nigdy nie dezaktualizuje się. Ta następna historia. Historia kobiety, która otrzymała list od mężczyzny, którego myślała, że zmarł 20 lat temu. A to, co odkryła w tym liście, odsłoniło tajemnicę, która połączyła trzy pokolenia w jednym niesamowitym zdarzeniu. Czy chcesz wiedzieć, co było w tym liście? Wracaj za tydzień, aby tego się dowiedzieć.